Siemano kochani, e, dzisiaj nagrywamy z moimi kuzynkami.
Hej!
A druga się nie chce odezwać.
A gówno cię to! <laughs>
Dobra, graj ta! No ja mam pierwszą moc na Franku, ja go mogę ulepszyć. Ja będę jeszcze lepszy teraz. Wow! Czwarta moc!
Jej, a ja szósta. Co się nie pasi?
Wszystko.
No, no. Kiedy wstasz, to wtedy ja czuję się jak głupi gówno. Gówno, naprawdę. Ja tak mam. Super. Super.
Fajna nazwa. Wow, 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 wow.
Ja to się zablokuję.
Gówno niedobre, widzisz jakich robimy? Mamy S O trzy gwiazdki. O! Bym umarł.
Bum! Na!
Leżę, no nie!
Nie, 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 jeśli teraz to to będzie miała poważnie,
Tak, bo to mnie wkurza, bo tutaj wygrać się nie da. Widzicie jakie kidoski napalone?
A piąta runda?
Widzicie jakie kidoski napalone? One nie umieją przegrywać. Gigi! Nie! O, inna postacia, bo mi się nudzi. Frank jest nudny. Dobra, czekaj.
Razem z tobą?
Hmm? Hmm?
Na jej trzysta monet. Dalej prawie.
Eee, poczekajcie.
Trzy tysiące.
Weź się, wyjdźcie, opuśćcie drużynę. Dobra, już zapraszam wszystkich, bo ja muszę oczywiście Panka Fajlauta, a ja ani nie mam znajomych. Weź zaproś Ania. Ja ciebie dodać. O, masz, proszę. Eee, to teraz tak.
Choinka na święta dla was.
Ja nie gram na ni. Eee, czyli tak, weźmiemy sobie.
Wysłałam wam choinkę na święta, zobacz.
Wow. To było z poprzedniego roku, nie? No właśnie. Colt, Jesse, ja chciałbym...
Tak.
U mnie są jeszcze święta.
No i już są, prawie.
Ja mam, moja mama swoją choinkę nawet.
Świetnie.
Dobra, idę po lep... Idę...
Dobra, e, kogo ulepszyć na Star Power? Mogę jedną postać tylko ulepszyć.
Pokaż.
Czyli Pam. Nie ma wyboru.
Dobra, idę po lepsze konto, okej?
Okej.
Boże! To idę na konto Kacpra, nie no, żartuję.
Dobra.
Cztery tysiące.
Haha, beka.
O. Ba U W Baka Sraka.
Z tego kota to się gapi!
U W Baka Sraka.
Ja tak A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, S, U, W, Y, Z.
Ale e, biały się na ciebie gapi.
Też tak myślałem poprzednio, że U jest po W i to brzmi jak U W. No, może bym Piperką zagrał.
Tu mam coś.
Chyba ja mam go odgłosy gry. Muszę sobie wyciszyć.
No Kacper!
O! Teraz ja będę grał Frankiem. Ale lepszym! W ogóle mam równe... Co, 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 co mi się trzęsie telefon? <laughs> O, bo dostałem powiadomienie na TikToku. Oje. Lecimy, lecimy, mordy. W ogóle mam dziwny gadżet. Który... Aaaa!
O, tu już jest mocny team. Nie wiem, dam, damy radę wszystkich pokonać.
Umie... Umieraj ty, kurczaku jeden.
Damy radę wszystkich pokonać, nie?
Tak.
Kogo jeszcze zawoła?
Każdy team.
Woo!
A nie ma jeszcze napad.
Bam! No i leży.
Jest knockout?
Gin, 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 gin,
No tam do wujka, do cioci.
gin. X D. Dwójka. Chłopakiem jesteś, nie widziałem. Jessica. No nie! Chodź tu.
Tylko Stu.
Woo! Przegramy tą rundę.
Nie no, nie gramy, nie wygramy z nimi, nie?
No na pewno. Ja pierdzielę, co ja żem odwalił.
Masz jakąś najsłabszą postać?
Ale logi! O, zabiłem dwóch.
O.
Mam ciulowe. O, pa. <laughs> Giń. O, Wiktoria umarła. Ale lagi są!
<laughs> Ej, widziałeś tak tego głośnika.
Ale śmieszne. Śmieszne wciul. Wyłączam internet. Zabawa. Zabawa.
No kurwa, ka... Się ksywa.
Ta gra jest do dupy.
Siedzę blokują tego Robloxa.
No ciekawe, no pierwszego A! Pierwszego A mają być.
Pierwszego A?
Pierwszego
Pierwszego co?
Pierwszego lipca. Pierwszego lipca. Lepca.
Le... Minus jeden, haha.
Ja mam minus sześć.
Minus jeden.
Jest jakaś dobra postać?
Ej, no właśnie, zapomniałam, że ja mam megabox. Więc idę i tak na konto kupa.
<laughs> Gówno.
Chyba te.
Wow! Aż zasnąłem prawie. Jak najlepszy kuzyn, weźcie wywalcie.
<laughs>
Najlepszy kuzyn. Ania, ty możesz wywalić.
Co?
Ty mnie wywal. A nie, ja nie, nie możesz, ty musicie wyjść. It's about joy, it's about power.
Czekaj, ja ci ja idę po pierota.
We're still hungry, we're still... Ej, ja też chcę.
A to idź.
Dobra. Ej, za chwilę wrócę. Ej, ja nie mam nikogo w znajomych z was. Gdzież mam fankę Fireouta? Zaraz Anię zaproś.
Niech masz klub.
No, game over. Damiana chyba.
Sprawdź.
Nie, Wichura Gale. Ale to jest stary klub.
Chodź do nas.
Nie, bo to jest mój klub. Brawler Poland, kanałowy. Czy muszę iść tak? Wylogować się.
A ja czemu wyszłaś z naszego?
A to jest inne konto.
Aha.
Polak.
Czekaj, muszę wyjść.
Zaakceptuj, mogę.
O no tak, bo ty jesteś współmodem.
Mhm.
Dobra, to ty zaakceptuj. A ja już szybko przechodzę na konto. Nie, nie! Nie graj rundy, nie graj rundy! No zagrałem rundę!
Nie chcę.
Dobra, jestem w klubie Brawler Poland!
Dobra, otwieram.
Oficjalnie najlepszy klub Brawler Poland!
Otwieram małą skrzynkę.
Ja sobie zostawiłem Big Boxa. Dobra, zaproś, zaproś.
Nie wiem, się.
Okej. It's about right, it's about power. We stay hungry. Nie, co jest? Co to jest za mapa? Ja nie chciałem. Sorry.
Nic się nie stało, Polaku.
Nie no, jestem słaby w tą grę.
Czemu mi się w kółko?
Leży.
Jej, skończyłam misję.
Jej, mam, mam skrzynkę.
Ja chcę otworzyć Big Boxa.
Szybciej.
Ja, ja zbieram. Jeszcze jedno, jeszcze jeden poziom. dwieście żetonów mi brakuje.
Mm.
No i nic.
Jeszcze musimy dwa mecze zagrać. Dobra, gramy napad. Knockout.
Ja jeszcze muszę jeden raz biegać nami.
Kurde, szkoda, że nie mam Squeaka. Do Squeaka by było łatwo wygrane.
Już.
O, ja mam cztery tysiące monet! To ja sobie biorę Rico na siódmą mocy. Essa. Mam gadżet odblokowany na Rico.
Cześć, jak skończę, to do swojej dziewczyny. O, ja ci nie wierzę.
Okej. Dobra.
Ja ci nie wierzę.
Co?
Że ma dziewczynę. Nie, ja mu nie wierzę.
Ty kuźwa. Czemu ja mam takie pociski? Dobra. No nie, no nie pierdzieleć! Ja nie chcę przegrać! Ła! Cię, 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 ci! Nie umiemy wygrać.
Ting tang tang.
Nie mów do mnie Gosia. Nie jestem dziewczynką. No dalej, nie zabijajcie!
Jestem.
Nie próbujcie mnie zabić.
<laughs>
Trrrr. Leżeć.
Może to spadaj.
Jakie Zepeto? Ty jesteś Zepeto z kidem. Chodź tu.
Nie?
Ma to. No chodź tu! O, a ty ta jeszcze żyjesz! Ja myślę, że ty umarłaś dawno.
Kto?
Ty.
W krzakach się bawię.
Z kim? Nie, nie, nie! Jest! Wiktoria, nie gin tak szybko.
Dlaczego?
Bo cię potrzebujemy. Potrzebujemy cię w naszym składzie. Pa, pa, pa. Siema, jestem z powrotem. E, nie.
Otwieraj.
E, I musimy rozegrać jeszcze jedną rundę w drużynie, tak więc szybko, czym prędzej to zrobimy i otworzymy Mega Boxa! I przechodzimy na lepsze konto.
A ja otworzyłam Xboxa, no i nic. Piątka.
Ale za darmo, a jeszcze masz za poziom Mega Boxa. Prr, może otworzyć.
No właśnie, otworzyłam.
Pi, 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 pi. Otworzyłaś już?
Za poziom.
Mm.
A ja nic nie trafię. To, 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 to.
Widziałam tego.
No i cicho.
Wiedziałem, jak ty kupi, to wygrywasz.
Ja skończyłam misję tą, tą, na ten.
Dobra, otwieramy. Pa- pewno nic nie będzie. Nagrywa się, nagrywa. Spokojnie.
Ja otwieram Big Boxa.
Dobra.
Nie.
Nie, nic się nie spodziewam. Jest coś!
Gadżet albo Star Power. Zakład?
No.
Nie, Star Power ja nie mogę trafić, czyli gadżet. Wiedziałem. I tak muszę montować cały odcinek. Cebula polska.
Dobry wieczór, Polska. Czekajcie, muszę tutaj już duszę. Ty, ty, ja to teraz ja ruszam, no zostaw. Ja teraz też coś zrobię. Klubu? Zabrałeś.
Pamiętajcie, klub Brawler Poland, najlepszy klub. Panka. A bo to jesteś za zastępcą dowódcy. A czemu ja mam Silvera, jak ja nawet nie grałem w ligę? What the?
Co?
Ja mam Silvera, jak ja nawet w ligę nie grałem. Nie, czy ja grałem w ligę? Nie pamiętam już. Dobra. Nie wiem, jeszcze kilka rundek sobie zagramy, bo to nie wiem, będę po prostu to za długo montował. A sorry, że długo filmu nie było, bo jestem leniuchem i nie mam czasu.
Bo niektórzy musicie się też uczyć.
Tak, i mam wciul sprawdzianów.
Ja już dawno też nie nagrywam na swój kanał, bo wiecie, na nauka.
W ogóle, czy ktoś wie, że ty masz kanał?
Tak.
O tobie chuj.
Wika, ja ciebie nie mam znajomych. A bo ty w klubie nie masz.
Kace! Czekaj, nie muszę robić teraz.
K C, K C, my...
Czego nią odeszłaś?
Maja Bongo, ej ba, Baja Bongo.
Mm.
Baja... Ania, musisz dokończyć tą piosenkę.
Mm. Mm.
Musisz e, wpisać słowo, którego brakuje.
Ja. Aha. Aha.
Ej. A ja?
Co? Co? No ja ci nie mam znajomych. Bo ty nie jesteś w najlepszym klubie na całym świecie.
Aha, cztery osoby.
Mam jakiś inny tekst?
To się stało tak.
Ja mam chociaż jedenastu.
Tak było. No, a Damian ma osiemdziesiąt siedem.
No.
A czemu Pan Kacper?
Kaszojad. Ała!
Ona mi przejść.
Teraz ty dawaj, Kacper.
Tak, tak robi pies.
Gówno.
Tak robi pies.
Ania cię zaprosiła.
A cieszysz się, że, że trafiłeś gadżet? Dlaczego?
Kacper, wejdź do klubu i napisz, jak się pisze dokładnie.
Hmm.
Dobra, gramy!
Ale co?
Klub. Jak się pisze dokładnie? W klubie czat.
Kurde.
Mm. Mm.
Tak.
Mm. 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 Mm.
Dobra! Dobra! Musiałam!
Mm.
O kurde, Kasper, uważaj. Musiałam! Musiałam! Kasper, musiałam!
A zrób z tego słowa tych...
Musiałam! Musiałam!
Kacper, stwórz tych liter jakoś słowo. Co by z tego wyszło? Co by z tego wyszło?
O, la, la, la.
Nie wiem.
To jest piękne.
To jest bardzo łatwe. No zobacz.
Lupa Gaja?
Lupa.
Lupa Gaja.
A co, jakie słowo? Jedno, jedno słowo jakby wyszło.
Lupa?
To można napisać? Już nie umiał pisać. Mm. A co z tego wyjdzie?
Co wyjdzie z tego? Gówna. Dobra, Wika, gramy.
No w końcu.
Dobra. Tak.
Mm.
O, poczekaj, ja zadzwonię do mamy.
Później będę musiała...
Chwilę za...
Twój bot dobrze gra.
Na pewno nie lepiej ode mnie.
Lepiej właśnie.
Nie. Ja się zgodzę, że nie.
Nie.
Wiktoria się po prostu nie zna na dobrej grze. Właśnie boty lepiej za was grają.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak?
Um, teraz właśnie sobie gramy. I...
Ła!
I tak.
Ajajaj, no nie umiem! No weź się odpierdzielcie! No, co to są za lagi? Cioty. Cioty. No nie, no oni jeszcze wygrają. Nie, nie, nie gram. Pa. Kończymy odcinek. Do widzenia, widzowie, pa.